Witam Was na kolejnej lekcji. Dzisiaj trenujemy zastosowanie teorii w praktyce, czyli zasady dynamiki, które omówiłam na filmie poświęconym tylko i wyłącznie teorii. Dzisiaj te zasady dynamiki stosujemy w praktyce, czyli w rozwiązywaniu zadań. Zaczynamy zadanie pierwsze. Samochód o masie jednej tony porusza się ze stałą wartością prędkości sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. I czytając od razu wypisujemy sobie dane, tak żeby, żeby nie tracić czasu. Zadanie pierwsze. Po jednej stronie jak zwykle dane. Masa samochodu jedna tona. Oczywiście tona jest jednostką, którą trzeba zamienić, czyli od razu sobie tutaj zamieniamy tona tysiąc kilogramów. Następna wielkość dana to wartość prędkości, czyli szybkość sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. I co jeszcze mamy dane w zadaniu? Wiemy, że samochód porusza się ze stałą prędkością i to jest bardzo ważna dla nas informacja. Ale co jest jeszcze wartością szukaną? Może wypiszmy sobie, o co nas w tym zadaniu pytają. Pytają nas o wartość siły wypadkowej działającej na samochód, czyli oznaczymy to jako oczywiście F W. Siła wypadkowa, znak zapytania. I przystępujemy do rozwiązania tego zadania. Tak jak powiedziałam, niezwykle ważną informacją, której no nie można tutaj pominąć, jest informacja dotycząca ruchu samochodu. To jest bardzo ważne, że ten samochód porusza się ze stałą prędkością. To jest niezwykle ważne, jeśli chodzi o zadania właśnie dotyczące zasad dynamiki, że musimy zwracać uwagę na takie informacje w treści zadania. Bo jeśli jest to stała prędkość, to już stosujemy wiedzę z pierwszej zasady dynamiki. Bo Newton powiedział w pierwszej zasadzie dynamiki, że jeśli ciało porusza się ze stałą prędkością, czyli z ruchem jednostajnym, to działające na niego siły się równoważą. Bardzo ważna dla nas informacja, że ten ruch jest jednostajny, że prędkość jest, że prędkość jest stała. To jest dla nas niezwykle ważna informacja, bo to jest informacja, że musimy stosować tutaj pierwszą zasadę dynamiki. <clears throat> Pamiętacie w tym filmie właśnie poświęconym na omówienie zasad dynamiki, Pierwsze nasze skojarzenie z pierwszą zasadą to jest ruch jednostajny. Ruch jednostajny. Pierwsza zasada dynamiki, równoważenie się sił. Jeśli równoważą się siły, to co możemy powiedzieć o sile wypadkowej? Czy my ją w ogóle tutaj musimy obliczać? Czy musimy stosować jakieś wzory? Właśnie, to jest takie zadanie trochę z haczykiem, bo ktoś mógłby sobie tutaj kombinować, jaki tu wzór zapisać, jak obliczyć tą siłę wypadkową. Tymczasem wystarczy uważnie przeczytać zadanie, żeby dojść do wniosku, że jeśli siły się równoważą, to siła wypadkowa w takiej sytuacji wynosi zero. I my to po prostu wiemy bez żadnych obliczeń, z tylko analizy zadania i oczywiście wiedzy takiej czysto teoretycznej dotyczącej zasad dynamiki Newtona. I zostaje nam jeszcze jedna rzecz, czyli uzasadnić odpowiedź. No to myślę, że odpowiedź już została uzasadniona. Ważne, żeby ewentualnie jeszcze zamieścić w uzasadnieniu informację właśnie o równoważeniu się sił działających na ciało, zgodnie z pierwszą zasadą. I teraz jeszcze jedno polecenie. Narysuj siły działające na ten samochód. No to rysujemy te siły działające na samochód. Narysujemy sobie tutaj jakiś taki prowizoryczny samochodzik i y, siły, jakie na niego będą działały. Zastanowimy się. Oczywiście na ten samochód, bardzo brzydki zresztą, ale trudno, taki nam już wyszedł, działają siły następujące. Tutaj mamy pierwsza siła, to jest siła ciążenia, która działa zawsze i wszędzie na każde ciało, które znajduje się na powierzchni Ziemi. Następna siła to jest siła, która równoważy siłę ciążenia, to jest tak zwana siła sprężystości podłoża. I tu mamy pierwszy zestaw sił, pierwszą parę sił, zresztą sił równoważących się. To są siły równoważące się, które możemy oznaczyć, czyli to będzie siła sprężystości podłoża, oznaczę to jako F S, a tutaj ta niżej, pionowo w dół, oczywiście to jest siła ciążenia. I te dwie siły na pewno się równoważą, bo gdyby ten samochód na przykład stał na parkingu i gdyby był w spoczynku, czyli V wynosiłaby zero, to tylko te dwie siły na ten samochód by działały. Natomiast jeśli ten samochód porusza się ze stałą prędkością, zaznaczmy kierunek, niech będzie, że tutaj ten samochód jedzie w tą stronę, że w tą stronę działa, że w tą stronę jest prędkość, że w tę stronę odbywa się ruch, to jakie siły tu będą działać? Oczywiście będzie działać siła którą możemy określić jako siłę ciągu silnika. Zaznaczymy tą jako siła ciągu, która ten samochód ciągnie do przodu, wprawiła go w ruch i utrzymuje ten ruch. I oczywiście musi być druga siła, która równoważy tą siłę zgodnie właśnie z pierwszą zasadą dynamiki. I możemy być pewni, że siła, która równoważy siłę ciągu, a będzie to oczywiście siła oporu ruchu, oporu powietrza, tarcia opon o jezdnię, że ta siła oporu równoważy siłę ciągu. I mamy dwie pary sił, które się wzajemnie równoważą. Czyli możemy to zapisać, że siła ciężkości musi być równa co do wartości sile sprężystości podłoża, natomiast siła ciągu musi być równa co do wartości sile oporu ruchu. I to są właśnie cechy sił równoważących, że wartości tych sił są takie same, natomiast przeciwne są, jak widzicie, zwroty. Tutaj zwrót, zwrot siły sprężystości w górę, a ciążenia w dół, ciągu w prawo, oporu w lewo. Gdybyśmy chcieli jeszcze w zapisie uwzględnić nie tylko tą informację, że wartości są równe, ale informację, że właśnie to są siły równoważące się, czyli mają przeciwne zwroty, to należałoby wykorzystać zapis wektorowy, a ten zapis wektorowy już może tylko dla tego, dla tego, dla tej pary sił, przepraszam, dla tej pary sił zapiszę, żeby było szybciej, czyli siła ciągu i zapis wektorowy wtedy wektor tutaj zamieszczamy, równa się minus siła sprężystości i właśnie ten minus jest dla nas informacją, że zwroty tych sił są przeciwne. Dlatego ten zapis jest zapisem bogatszym w informacje, bo mówi nam nie tylko o tym, że siły mają tę samą wartość, ale jeszcze dodatkowo, że mają przeciwne zwroty. Także jest to informacja dotycząca równoważenia się tych sił. No i mamy całe zadanie zrobione. Jak widzicie, uniknęliśmy jakichkolwiek obliczeń i stosowania jakichkolwiek wzorów. Wystarczyła znajomość pierwszej zasady dynamiki i przede wszystkim, przede wszystkim jej właściwe zrozumienie. Bo najważniejsze jest, żeby te zasady rozumieć, a nie tylko wyklepać na pamięć regułki. Przejdźmy do drugiego zadania. Zadanie drugie. Ile wynosi masa ciała, czyli tutaj już sobie wypiszemy, wypiszemy sobie dane.
I szukane oczywiście. Pytają nas, pytają nas o masę, pytają nas o masę ciała, czyli to będzie dla nas wartość szukana. Z drugiej strony może sobie zapiszemy. Jeśli pod wpływem siły, czyli jest informacja na temat siły, która wynosi dziesięć newtonów, uzyskuje to ciało przyspieszenie, czyli symbol A, o wartości pięć metrów na sekundę do kwadratu. Dobrze. Teraz co ważne w tym zadaniu, co istotne, to zobaczcie, mamy trzy wielkości, które nam od razu tutaj, myślę, przypominają wzór z drugiej zasady dynamiki, bo właśnie w tym wzorze z drugiej zasady dynamiki mamy te trzy wielkości: przyspieszenie, siłę i masę. Może ja zapiszę ten wzór dla przypomnienia. A równa się F, z tym, że tam mamy F wypadkowe, dzielone przez masa. I teraz bardzo ważna uwaga. Jeżeli w zadaniu jest informacja tylko na temat jednej siły, tak jak tutaj, jest mowa tylko o jednej sile, to tę siłę traktujemy jako siłę wypadkową. Czyli możemy, żeby wszystko było jednoznaczne i się zgadzało, dopisać tutaj F W, dlatego że jest informacja tylko o jednej sile. Więc uznajemy, że to jest właśnie siła wypadkowa. I będziemy mogli tutaj podstawić do tego zadania, ale oczywiście zanim podstawimy dane, to staramy się przekształcić wzór tak, żeby wyliczyć naszą wartość szukaną, czyli masę. Jak to robimy? Kto jeszcze ma problemy z przekształcaniem, to zapraszam do obejrzenia filmu na temat przekształcania wzorów. Natomiast tutaj szybko wykonamy następujące działania. Czyli pozbywamy się w pierwszym rzędzie ułamka, mnożąc obustronnie przez m. Jeśli pomnożymy przez m, to będziemy mieli z jednej strony m razy a, a z drugiej strony pomnożenie przez m spowoduje, że oczywiście te m nam się skrócą i zostanie nam samo F W. I takim to sposobem mamy wzór na siłę wypadkową przekształcony, ale my nie siłę mamy obliczyć, tylko mamy obliczyć masę ciała. Czyli co trzeba zrobić? Jeszcze trzeba się pozbyć teraz tego sąsiada przy m, czyli stosujemy znów obustronne działanie odwrotne do tego, które tutaj jest. Zamiast mnożenia my teraz stosujemy dzielenie. Dzielimy przez a obustronnie i jeśli podzielimy przez a, to oczywiście nam się tutaj skróci. Może to napiszę, żeby każdy widział. <clears throat> O właśnie, po to dzieliliśmy, żeby nam się tutaj to skróciło. A i zostaje nam tutaj siła wypadkowa podzielić przez A. I takim to sposobem uzyskaliśmy wzór na masę. Siła wypadkowa przez przyspieszenie. Czyli możemy już podstawiać. Siła wypadkowa dziesięć newtonów podzielić przez przyspieszenie pięć metrów na sekundę do kwadratu. dziesięć przez pięć to akurat łatwo podzielić. Oczywiście wynik jest dwa. Tylko teraz pytanie, jaka jednostka. Możemy się domyślać, że skoro wyliczamy masę, no to na pewno powinny wyjść kilogramy, bo to jest jednostka podstawowa masy. Tylko teraz wypada jeszcze napisać, skąd te kilogramy się tutaj wzięły, czyli może krótki <clears throat> rachunek na jednostkach tutaj przeprowadzę. Skąd się wziął kilogram? Kilogram wziął się stąd, że na górze mamy newtony, a definicja Newtona to jest nic innego jak kilogram razy metr na sekundę kwadrat. Ważne, żeby o tym pamiętać. To jest definicja Newtona. Do zapamiętania obowiązkowo. I dzielone oczywiście przez metr na sekundę kwadrat. I teraz widzimy, że czarno na białym skracają nam się jednostki przyspieszenia, zostaje nam kilogram. Czyli wszystko nam się zgadza, widzimy, skąd wziął się ten kilogram. Możemy przejść do zadania trzeciego. Oczywiście nie zapomnijcie o udzieleniu odpowiedzi pod zadaniem. I możemy przejść do rozwiązania zadania trzeciego. Wypisujemy jak zwykle dane. Nieruchoma piłka o masie sześćset gram, czyli mamy masę piłki sześćset gram, uzyskała prędkość o wartości dwanaście, dwanaście metrów na sekundę. Jaka była średnia wartość siły uderzenia, czyli to jest oczywiście wartość szukana, siła uderzenia, pytają nas o siłę. Jeśli zmiana prędkości nastąpiła w czasie zetknięcia nogi z piłką trwającym pięćdziesiąt, i tutaj mamy taką ciekawą jednostkę M S, co to będzie? Oczywiście to są milisekundy, czyli czas pięćdziesiąt milisekund. Przedrostek mili, co oznacza? Przedrostek mili oznacza części tysięczne. Mili oznacza jakby podziel przez tysiąc, czyli części tysięczne. Jeżeli chcemy zamienić, a musimy jednostkę pochodną zamienić na podstawową, czyli na sekundę, to będzie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcznych. pięćdziesiąt tysięcznych sekundy. O, to zero można w zasadzie pominąć, czyli będzie pięć setnych. I jak to zadanie rozwiążemy? Oczywiście znów mamy mowę w zadaniu o sile, o, o prędkości, o masie, czyli domyślamy że się, że chodzi o drugą zasadę dynamiki, bo bardzo ważna jeszcze informacja, z której też się możemy domyślać, że chodzi o drugą zasadę dynamiki, to jest informacja, że ciało było w spoczynku, czyli piłka była, była nieruchoma, a potem uzyskała prędkość dwanaście metrów na sekundę. Czyli widzimy, że poruszała się jakim ruchem? Oczywiście ruchem jednostajnie przyspieszonym, a ruch jednostajnie przyspieszony ma nam się bezwzględnie kojarzyć z drugą zasadą dynamiki, czyli możemy sobie od razu wypisać wzór, wzór z drugiej zasady dynamiki, A równa się F przez M. I znowu pamiętamy, że tu jest siła wypadkowa. I znowu informację, o którą Wam przypominam, że jeżeli w zadaniu jest mowa tylko o jednej sile, o tą akurat, o którą nas pytają, to traktujemy ją jako siłę wypadkową. Gdyby była mowa o jeszcze innej sile, to byśmy się wtedy zastanawiali, co zrobić i tak będzie w kolejnym zadaniu. Natomiast tutaj możemy uznać, że jest to siłę, że mamy obliczyć siłę wypadkową. I oczywiście przekształcamy wzór, żeby wyliczyć siłę wypadkową, czyli obustronnie mnożymy przez masę i będziemy mieli M razy A równa się siła wypadkowa. Gotowy wzór. No dobrze, czyli muszę mieć masę i przyspieszenie, żeby wyliczyć siłę wypadkową. I pojawia się problem, bo tego przyspieszenia nie mam. No dobrze, ale mam informacje dotyczące zmiany prędkości i czasu, w którym ta zmiana nastąpiła. Więc tu od razu powinien nam się przypomnieć bardzo ważny wzór z kinetyki, ja tutaj z boku go napiszę, że przyspieszenie jest niczym innym jak zmianą prędkości, która następuje w czasie. Zmiana prędkości to jest oczywiście prędkość końcowa odjąć prędkość początkowa, to jest zmiana prędkości. I teraz wiemy, że piłka uzyskała jaką prędkość? dwanaście metrów na sekundę, więc możemy to uznać jako prędkość końcową. Natomiast jaka była prędkość początkowa? Piłka była nieruchoma, czyli po przecinku może tutaj Wam zapiszę informację, że początkowa prędkość piłki to była zero metrów na sekundę. Czyli o ile zmieniła się prędkość? Oczywiście o dwanaście metrów na sekundę. I możemy właśnie sobie to A obliczyć najpierw i potem wstawić do wzoru. Więc na górze wpisujemy zmiana prędkości dwanaście metrów na sekundę dzielone przez czas, czyli pięć setnych sekundy. Zamieniliśmy to na jednostki podstawowe. Jak sobie to podzielimy, to oczywiście wynik uzyskamy w metrach na sekundę do kwadratu. Tutaj mamy ułamek zwykły połączony z dziesiętnym. Musimy to sobie uporządkować, czyli przesuniemy yy, przecinek o dwa miejsca, tak żeby tutaj pozbyć się ułamka dziesiętnego, żebyśmy mieli liczbę całkowitą, czyli jak przesuniemy o dwa miejsca, to będziemy mieli piątkę i dla zrównoważenia na górze musimy dopisać dwa zera, czyli będziemy mieli tysiąc dwieście metrów na sekundę dzielone przez pięć sekund. Jaki będzie wynik? tysiąc dwieście podzielić na pięć to jest bodajże dwieście czterdzieści metrów na sekundę do kwadratu. I obliczoną, obliczone mamy przyspieszenie ciała. Możemy więc już do tego wzoru na siłę wypadkową podstawić. Ja zmienię tylko zapis stronami, żeby było widać, że liczymy siłę wypadkową. M razy A. Za masę podstawiamy oczywiście naszą wartość daną, z tym, że zawsze pamiętamy o zamianie na jednostki podstawowe, czyli z gramów musimy przejść na kilogramy. sześćset gramów to jest zero przecinek sześć dziesiątych kilograma, bo wiemy, że w kilogramie jest tysiąc gramów. I podstawiamy zero przecinek sześć dziesiątych kilograma, bo to jest masa nasza dana, razy przyspieszenie, które obliczyliśmy, dwieście czterdzieści metrów na sekundę do kwadratu.
Siła wypadkowa, jaka nam tutaj wyjdzie, będzie równa sto czterdzieści cztery, oczywiście newtony, bo pamiętamy, że kilogram razy metr na sekundę kwadrat to jest newton. I mamy gotowy wynik. Powinniśmy tylko zapisać odpowiedź i zadanie zakończone. Kolejne zadania w drugiej części. Dziękuję.